Nie wiem, gdzie to jest. Idę tam, jak jej nie będzie, to Weno. Sorry. Idę na jedzenie i trudno. Nie odpisuję jej. Ona zlekceważyła mnie. Huh. Huh. <laughs> O Jezus. <laughs> Nie no, ze śmiechu się troszeczkę ten zaśmiał.
Aha, czyli nie idziemy na łódki.
Idziemy, tam idziemy. Nie pisz, żebym się udusił, no. Czy to ona tam?
Chuj pożyczył osiem złotych pan inżynier i tunel oreodynamiczny. Dzisiaj wódka i miasto, znajdę cię i upierdolę.
Aerodynamiczny, powiedziałem. Przecież ja jestem, ja pływam w tej koszulce już. No mówię ci poważnie. Ja pływam w tej koszulce. Nie no proszę cię, kurwa Liza, bądź tam. Bądź tam.
Siema, Żółwik!
Aaaa. Nie mogę, no. Jestem zde... Nie będziemy mieć ciche dni teraz. Zdenerwowany jestem. Czy ona nie może na streama wejść? Dzięki za suba. Enigma dla Jaszka. Co ona mi pisze? O! You send me that address. Wait. Nie mów, że ona była cały czas na dole, proszę. Dziękuję, A K X Live za suba bardzo. Jak ona była cały czas na dole. Nie. Proszę, już wolę, żeby jej nie było tutaj, niż żeby ono się okazało, że ona była na dole. Ja pierkwaczę, no proszę cię. Napisz jej, żeby krzyknęła. Are you kidding me? Shout. Franek. Jeszcze telefon mi się zaraz muszę podłączyć. To ona? Czy ktoś zatrąbił? Nie no, gdzie ona jest? Nie ma jej. Give photo. Please.
Franek.
O, to Liza pewnie była, tak? Gdzie ja jej podałem adres?
<laughs> Show boobs or vegana. <laughs> Vegana. No gdzie ty jesteś, Liza? Jest na drzewie? Jak? Co ty piszesz? Ty ja się komuś na posesję? Nie, no chyba nie. Wysłano film. Odtwórz film. Gdzie ona kurwa jest? On... <laughs> Ona jest po drugiej stronie Wisły. Czekaj. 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 Nie, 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 nie. Czekaj. You are on <laughs> another side of Wisła. Nie. No kurwa nie. Nie. Ja pierdolę, come here faster, please. Kurwa, no nie pojedziemy dzisiaj sobie, nie popływamy sobie chyba dzisiaj. Poczekaj. Powiedz, że tutaj da się przejść jakoś. Chyba że łódką przepłynę już na, na drugą stronę. Ona jest serio tam. Ja pierdolę, no nie mów. Błagam. Ty, nie ma łódek w ogóle chyba. Niedobrze.
Boxdel pożyczył osiem złotych, chuja będzie z twojej walki Franio, podczas biegu wydajesz odgłosy jakby cię jebali w sześć na parceli.
Send me your location. Jak się wysyła lokalizację na tym snapie? Instagramie? Ja pierdolę, nie wiem, no. Nie, no plus. Naklejki za zamówienia? Ja pierdolę. To jest kurwa żart. I don't know how. <laughs> Here. Flagę? Kurwa. Ja pierdolę. Dzwonię. WhatsApp? Co to kurwa WhatsApp? Co ona wymyśli jeszcze? WhatsApp, kurwa, WhatsApp. Jak się tu dzwoni na tym WhatsApp?
Hmm. Nie no, wyjdę zaraz na debila. Good. Ale nie WhatsApp, ona mi aplikację, a nie się pyta WhatsApp. Ja pierdolę. Se popływaliśmy. Nieźle się pływało.
Kunaboi pożyczył osiem złotych, dobra, idę pić alkohol, więc czas na ostatnią rundę konkursu. Kto napisze, mam dwanaście lat na chatcie, wygrywa nagrody.
Nie! Nie piszcie tak. Kurwa, jak tu się dodaje, coś robi? Liza. Czej.
Masz siedem minut. Wydupczaj na łódki. Nikogo nie obchodzi ta oszustka. Dzięki.
Ej! Halo?
Hello, Franek.
No gdzie ty jesteś? No, <laughs> co Franek?
Are you kidding me? You send me that location and I take uh, and I order the taxi and I come to that location. It's not my fault.
Uh, I...
I don't know device. I don't know where I need to go.
Wait, uh, kurwa. I... I... Wait, uh, because I... I said...
I know you at another side or in another side.
Yes, I... Yes, Uber...
And I don't know how I can get. Uh, send me your location in WhatsApp, please.
Kurwa, I don't know how to use this application.
It's not my fault. Ja nie wiedziałam.
I'm, I'm starą, jestem...
Ja nie wiedziałam.
I don't... Po polsku mów! Mówisz po polsku trochę. Li... Czekaj.
A możemy rozmawiać?
O, tak, tak, tak. <laughs> Tak.
E, e, czy, czy, czy możesz wysłać lokalizację i ja ją y, przywiozę?
A kim pan jest?
Taksy.
A, e, <laughs> e, ja jestem po drugiej stronie Wisły, tu są motołódki. Cze, nie, sekunda. E,
To jest to, że
to jest Czernia... Nie no, mi pokazuje Czerniakowska sto trzydzieści sześć A. Cze...
lokalizacja jest najlepiej.
Kurwa, gdzie ja jestem? Nie, Czerniakowska sto trzydzieści sześć A. Po prostu.
A co pan widzi tam? Mo- można tam wpisać.
E, <laughs> widzę Wisłę. Moto, moto sto trzydzieści sześć A pan wpisze. Czerniakowska sto trzydzieści sześć A. Ała, mrówka.
Это тут, это
No nie, to nie tut.
Na ile?
sto trzydzieści, sto, sto, sto trzydzieści sześć A. No kurwa mrówka.
Ale pan ten blok.
Sorry, no. Co?
Ale, ale, ale widzisz tam sto trzydzieści sześć A?
вот, это.
No, tak, tak jest napisane na Google Maps. To jest po drugiej stronie przy stadionie Legii. Do, stadion Legii jest dwadzieścia metrów ode mnie.
Nie, ale...
Halo?
No spróbujemy.
Dobra, to przy stadionie Legii jakoś, albo sto trzydzieści sześć A pan wpisze tam.
sto trzydzieści sześć A, okej.
No. Pa. Pierdolę. Jeszcze w pierdol dostanę. Zajebiście. No. No. Kurwa. Się pobawili.
Mieszkaliśmy po drugiej stronie Wisły.
Co jeszcze się nie uda dzisiaj?
Kurde.
Stan koszulki? Ona jest cała mokra, nie wid... O Jezus Maria! Człowieku, ja nawet mam tu! Uuu, uhuhu. Kurwa, zajebiście. Robię siano, robię biznes, no fajnie. Podłączam was, poczekaj. Nie da się. Nie, no jak ta nowa ładowarka będzie miała jakieś problemy. Jezu, będzie kurwa.
Może zanim ona przyjedzie do zdejm koszulkę i położ na słoncu zeby podeschła, ok? Jasper Chillera.
No, bez przesady już, no nie. Uaa! Ale jestem czerwony. Dobra, idę tam. Nie jestem szynka. Nie, jak się tak będzie to trząsło. Dzień dobry. Dzień dobry. Ej, nie ma łódek żadnych. Jak to jest możliwe? Kurwa, ten kabel jest beznadziejny. Bo ten... Bo będzie mi się cząsło. Ja pierdolę. Będzie cząsło was, chłopaki. Czekaj. Daję do góry i dam tak jakoś. O, żeby ten kabel jakoś tak, kurwa. A, ja mogę to odsunąć chyba, poczekaj. Nie. Nie, czekaj, tak? Nie. Kurwa. Poczekaj. Czy tak? Yy, tak będzie dobrze? Nie, tak będzie źle. Tak, będzie trzeba zrobić tak i zablokować. Dobra, czekaj. Chwilę. Teraz tak. Dobra, git chyba jest. Nie pisz, że masz dziesięć lat. Dobra. Teraz jest git. Dobra. Problem jest taki w tym momencie, że ona będzie zdenerwowana, dlatego że my sobie nie popływamy łódkami. Bo <laughs> ja pierdolę, no nie może. Nie może, nie, to nie, kurwa, ja nie, ja nie, ja nie jest, żyję w symulacji jakiejś. Ja pierdolę, no.
O, jest Uber, proszę, żeby... Czy to ona? O, jest! Ja pierdolę. No chodź tu. <laughs> Ja się boję jej. Boję się. Rzuć broń!
To może idziemy na kurs kryptowalut, jak nie ma łódek?
Dobra, czekaj. Trzeba jak... Trzeba załagodzić sytuację jakoś. Oh my fucking god! You look amazing today! Woo! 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 <laughs> The fuck? Big, I was kurwa running because of you. I'm so fucking wet because of you. Because
Because of me, you sent me that address. How I how I could know where I need to go if I if I don't from I was at another side.
I, I send you...
You you write me uh, that under address and one hundred thirty-six A, and I put it in my.
Ja mam lepszą informację. <laughs> Mam lepszą informację dla ciebie. Wiesz jaką? Nie ma łódek.
I don't give a fuck.
Chyba. Chodź, sprawdzimy, ale nie było. Chodź. No kurwa, no nie moja wina, no to jest twoja wina.
Нет, это не моя вина.
<laughs> Nie twoja wina. To czy ja?
Твоя.
<laughs> Nie no serio, Liza.
Serio, Franio, serio.
Ja ci podałem...
You send me that address and I come here.
Co?
Блять, все.
No co? Co? It was... I, I sent you this address. sto trzydzieści sześć A. Ja ten adres, który ci wysłałem, to w Ubera pisałem. To pan źle pojechał, to wina G P S-a jest. To wina jest G P S-a, taka jest prawda. G P S się zepsuł, kurwa jebany G P S. Nie używam G P S-a od dzisiaj. Wkurwiłem się na G P S teraz. Najgorzej jak tam nie będzie łódek, serio. A ja ci szukam kurwa tam, tu, biegam kurwa, maraton zrobiłem przez ciebie, jestem cały spocony.
А я, а я, а я.
A ty, a ja, a ja.
You know, I, I, I my phone, my phone is, uh, battery is low.
Tu. Kto normalny kurwa wychodzi z, z telefonem rozładowanym?
Because before I was, uh, because I, uh, нет!
You were making TikToks. To co robiłaś, że jest rozładowany?
My phone fall to the water.
Prądu zabrakło?
My phone fall to the water, and
Jak to możliwe?
<laughs> because I, I take a shower and uh,
You were taking shower with phone.
<laughs> I was <laughs> I was watching
Aha, TikTok kurwa under prysznic.
no, and my phone fall in in and then I can't charge him because water was uh, uh, it's my
To do soli trzeba włożyć, albo do ryżu. <laughs> Kurwa, do soli nie. Do ryżu. Do ryżu się wkłada.
Mm-hmm.
Wiesz co to ryż?
Нет.
Ryż e to makaron, ale krótki.
Mm-hmm.
Znaczy, no wiesz, ryż biały, małe ziarenka.
Mm-hmm.
Rozumiesz mnie?
Rozumiem.
Rozumiesz, <laughs> no to dobrze, że mnie rozumiesz. Ej, od łódek chłop, chłopaki, panowie są?
Możecie już isk na te kurwa łódki? Dzięki.
Od łódek panowie są? Moto. A, dobra. Szkoda. Nie ma? A gdzie są? Okej, dziękuję za informację. Dziękuję bardzo za tę informację.
Ziomek od łódki pożyczył osiem złotych, gdzie ty kurwa Franio jesteś?
<laughs> Ja pierdolę.
Czekam na ciebie z łódką.
Na weekend.
Jak nie przyjdziesz za minutę, to chuja z tego będzie nora.
Zapierdalaj, Liza.
Что?
<laughs> No gówno drogą szło. Ała! Ała! Ej! Co ty walki na Fame M M A poszukujesz?
Все, ты <laughs> Да.
No pierdolę, ej, przemoc kurwa domowa! Znaczy, ała! No Liza! Tu przejdziemy? Będziemy zapierdalać teraz. Rozgrzej się, dobrze. Ja pierdolę, no nie. Tak, gdzie te łódki? Co oni powiedzieli? Chodź. No, niezła dupeczka. Go like, a, you know, like you were going. <laughs> Co ty, co, co, co to za palec? Włóż sobie tego palca do kieszeni. Liza, przez ciebie... Oj, nie, nie obiecuj. Co? Co? Jesteś uśmiechnięta czy zła? Bo ja kurwa nie umiem wyczytać. I can't read your emotions now. No co ty taka jesteś? Dobra, będzie ciche dni mamy teraz, chłopaki. <laughs> Gdzie jest kurwa droga? <laughs> Gdzie, gdzie, gdzie jest droga? No chodź tu. It's alright, chodź, znam to. Znam skrót. I know, I know short.
You know where we go?
I know, <laughs> of course I know where we going.
Fly.
I know, I know this short.
Every time.
Come, come. Here we go. Seriously. <laughs> Kurwa. O ja pierdolę. Come, come, come. Kurwa, gdzie te motołódki są? Chodź, I, I know that.
Mm-mm.
We have to go straight, I guess. Are you coming?
Yes, I am.
Uh, we will have to przyspieszyć. Fa fast.
Fast?
No.
Я сейчас отпердолю, я тебе отвечаю.
Меня уже задолбал.
Что ty tam делаешь? Znaczy, что ты сказала?
Не понимаешь?
Ja понимаю все, блядь. I ty сказала ploch, plochne rzeczy na mnie, блядь. No i gdzie te kurwa motołódki są? Dobra, Liza, zapierdalamy. Mało czasu zostało.
Я не могу.
<laughs> Co ty zasłaniasz?
<laughs> Боюсь выпаду. Я не думаю.
Bo co?
<laughs>
Co? Wypadną?
Я...
Okej. Chyba dobrze. No, ale możesz mnie nie bić?
Нет, не могу.
Nie może. Już wiem, jesteśmy blisko. W chuj blisko. Liza, naprawdę. Jak mogłaś na drugą stronę Wisły? Mogłaś mi pomachać, kurwa, jeszcze tam stamtąd. By ci przynajmniej content jakiś zrobiła. No co taka jesteś? Z warkoczykami czy bez warkoczyków? Ona pływać to może w swoim pocie z koszulki. W sumie racja. Liza, mamy mało czasu. Nie wiem, czy nam pozwolą w ogóle teraz wejść już. Więc będzie wtedy lipa. Ale tak sobie popływamy.
Jesionowski pożyczył osiem złotych, weź jej zrób loda czy coś, bo poddenerwowana Jasper.
Ja mam takie umiejętności, kurwa. Nie, nie zrobię loda. Jak zrobić jej loda?
Сам себе сделает Лёда.
A ty wiesz, co to znaczy?
Так, ем.
Co to znaczy zrobić loda?
Suck dick.
A.
Dick suck. Blow job.
How do you know that?
You told me.
<laughs>
In Malta.
Okej. Dziękuję Patpis <laughs> za suba z Prima. I didn't tell you things like that.
You, you
Dobra, cicho już. Go. We have... No co? Co haha? Ale jest kurwa gorąco. Liza, ty tak samo odczuwasz gorąc?
Nie.
Co?
No.
Ale co nie? <laughs> Zrozumiałeś mnie?
А...
Ja cię próbuję uczyć mówić po polsku.
А.
A ty masz wyjebongo.
Сам ты выебонго.
No, leciutkie wyjebongo masz. E, dziękuję Lopezo i Mikołaj za suba z Prima, ale nic nie martw się, Liza. E, zdałem studia, więc kurwa mamy cały czas e, na świecie.
Угу.
Serio. W ogóle zapominam, że y, ty jesteś y, nie z Polski. I ciągle do ciebie mówię po polsku, ale ty rozumiesz mnie chyba, nie? Tak mniej więcej, nie?
Разумно.
To co teraz powiedziałem? Chrząszcz. Co to chrząszcz?
Uh, ты сейчас в Польше. А, now you in Poland and you need to understand and move it and uh, <laughs> don't.
Life could be a dream. Life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream.
I ty set.
Where I'm set. You told me I need.
Yeah.
Uh, now I'm in Poland and I need speak Poland
Yeah. No, y, źle idziesz.
Polish language.
Jak kurwa źle idę? Nie, dobrze idziemy. Jest okej. Wiem, gdzie idziemy, Liza, możesz mi zaufać teraz. Tam się wychodzi, później się idzie tam i w prawo, później w lewo i jesteśmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
dwieście metrów. Do dwudziestej jest? O kurwa. Nie, jest okej. Ej, głodny jestem przez ciebie. Jadłaś coś?